Cześć, słuchajcie, dzisiaj wymienimy sobie wycieraczki. Pojawiło się nowe autko. Skoda Fabia 3, 2019 rok. W miarę taka fajna wersja wyposażeniowa. Klima co prawda manualna, ale Android Auto, wszystko jest. Czujniki parkowania, automatyczne wycieraczki, automatyczne światła, LEDy do jazdy dziennej. Także zabierzmy się za wymianę wycieraczek. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Wycieraczki, jakie kupiłem. Przód 600 od strony kierowcy, firma Modgum. Powiem Wam, że ja osobiście uwielbiam te wycieraczki. Polski producent. Druga powinna być 400, ale z Modgumu nie była, więc jest 410. Mam nadzieję, że to nie wpłynie. No i wycieraczka tylna to jest ta płaska. Słuchajcie, ja zawsze kupowałem Bosch Rear, bo one były te cieniutkie, ale byłem w takim lokalnym sklepie, facet powiedział, że jest 400 z jakiejś firmy Vise, Visi. Pierwszy raz taką firmę na oczy słyszałem. Ale podobno spoko. Szczerze, tylne wycieraczki w tych hatchbackach, patrzcie, w tych hatchbackach i tak wytrzymują rok maksymalnie przy dobrych układach, bo tutaj cały brud spod kół leci centralnie na przednią szybę. Ale słuchajcie, do rzeczy, z tyłu auto. Ogólnie samochód w bardzo dobrej kondycji, tak szczerze mówiąc, nie ma się do czego przyczepić. No i teraz tak, żeby wymienić wycieraczki, musimy włączyć najpierw wycieraczki w tryb serwisowy. W tym celu co robimy? Bardzo prosto. Włączamy zapłon, wyłączamy zapłon i raz, pyk. I wycieraczki zatrzymały nam się w pozycji serwisowej, gotowe do wymiany. Wychodzimy na dwór, wymieniamy. Co do całego auta, no to jak widzicie, wersja kombi. Szczerze, to ta Fabia i tamten Rapid to jest praktycznie to samo. Nawet te same silniki 1.0, 110 koni. No ale co tutaj dużo mówić. Spotkaliśmy się po to, żeby wymienić wycieraczki. I za to się właśnie zabierzemy. Dobra, od kierowcy jest dłuższa. Mam nadzieję, że dobre kupiłem ogólnie. Dobra, nowa wycieraczka rozpakowana. Długość idealna między starą a nową. No i teraz musimy jedynie końcówkę dobrać. I wydaje mi się, że to będzie ten chyba D. Wurth, ten. A, tak swoją drogą, ta stara wycieraczka to właśnie firmy Wurth była. Ta, to będzie to.
Chociaż może i nie. Może D1 jednak? Chyba D1. Bardziej pasuje, bo jest szerszy ten cypelek. Bo w D jest mniejszy. Dobra. Spróbujemy na D1. Chociaż kurde, tutaj teoretycznie powinno się dać. Tak, D1 pasuje idealnie. A zatem modgum. Wycieraczka będzie tak chodziła. Czyli wciskamy. Aha, czyli nic nie wciskamy. Najpierw trzeba chyba zamontować to. Tak? Albo nie. A raczej to. To. O Jezu, jak to działa? To było tak. Jest, siedzi. I siedzi drugie. Po prostu trzeba było wcisnąć. I teraz wchodzi to. I już widzę, że źle zrobiłem. Oczywiście, że źle. Źle to wpiąłem. Odwrotnie powinno być. No i dobra. Musiałem to zamienić ze względu na to, że pióro ma być dociskane. Więc było odwrotnie założone po prostu. I teraz wrzucamy tą spineczkę. Ciach. I pyk. Skoczyła. Elegancko siedzi. Wyciągamy zabezpieczenia. Tu wszystko jest gitara. I wycieraczka pierwsza wymieniona. Druga analogicznie. No i przód wymieniony. Stare wszystko do śmietnika. Zobaczmy, jak tylnia wycieraczka. W ogóle tutaj ciekawostka, bo tutaj chyba jest wycieraczka w rozmiarze 40, a do Seata mojego wchodzi 33. I to jest oczywiście ta płaska już wycieraczka.
Albo ja źle kupiłem. Dobra. Wyjęta. Kurde, źle kupiłem. Za długą wziąłem. Patrzcie na to. Zaraz wam pokażę. Kurna. A pytałem faceta, czy to jest 37 czy 40? Nie, proszę pana, 40. Shit. No nic, będzie po prostu więcej zbierała. Mam nadzieję, że nie będzie zahaczała światło tylko. Zamontujemy, zobaczymy. Montaż analogiczny po prostu. Musimy tylko wetknąć, aż kliknie. Dobra, to niech leży na razie. Odpalamy maszynerię. <clears throat> Odpalmy, jak to zbiera i czy to w ogóle zbiera. A, w sumie już niepotrzebnie odpalałem. Dobra. Dobra, jedziemy. Ciach, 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 ciach. Jakieś smugi, jakieś coś? Nic. Super. No i teraz najważniejsze. Czy tylna wycieraczka zaczepia? Dobra. Nie zaczepia. I chyba większy obraz daje. Czyli tutaj, nie, czyli dobrze facet powiedział, bo to powinna być 40, a po prostu wcześniej ktoś zamontował mniejszą. No i ja jestem osobiście bardzo zadowolony, już widzę, ponieważ praktycznie cała szyba od deski do deski jest zbierana. Jeszcze psiknijmy zraz. Zgaśmy samochód i pójdziemy, zobaczymy. Dobra. Zobaczmy, jaki jest zakres przy 40. Pod same światło. Calutka szyba praktycznie. Odtąd dotąd. No i dobra. Czyli wcześniej była zła. Zresztą ona była tak styrana, że się w głowie nie mieści. Dobra, żarówki światła, te wycieraczki wymienione. Więc jeszcze raz, jakby ktoś był ciekawy na zakończenie albo przewinął tryb serwisowy. Zapłon. Gasimy zapłon i klik raz w dół i wycieraczki gotowe do wymiany. A później wystarczy tylko uruchomić jakiś tryb totalnie bez znaczenia wycieraczek. I już. Dzięki za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!